Amazon. Oglądaj, a nie. Chłopie, wycieńczony jesteś.
Chociaż ty nie, ty normalnie walczysz, ale ten przyjaciel to jest jakiś chłopie zabrany, ty.
Ale to
O. Przynajmniej komplement dostałeś.
Jeden, jeden, pierwszy i ostatni.
Acia.
Pierwszy i ostatni.
Dobra, no to skomentujmy to, co się tutaj działo. No długo panowie walczyli, długo walczyli, kilkanaście minut, nie wiem ile, ale bardzo długo. Spodziewałeś się, że tak to się skończy, czy nie?
Ile walczyli minut?
Ile walczyli?
Tobie ile walczyli?
Z 15, 16 na pewno.
W stójce, tak?
No sama stójka była, boks.
No, no to jest y, zamienki przygotowane na MMA. 3 razy 5 minut, nie? Ale to zwykła jest, niech sobie wybierze formułę, jak chce ze mną się bić.
Czyli przyjmiesz każdą.
Tak, da, oddam, się- oddam to po prostu publiczności. Przyjmę każdą em, y, jego formułę, jaką, jak, w jaką będzie chciał, chciał wyjść. Ja się teraz specjalizuję w MMA, wiadomo, nie? A, ale no, jeżeli jest dobry w boksie, niech sobie bierze ten boks.
Kurde, ale szkoda, szkoda.
Też uruchomię swoje wiatraki.
Ja myślałem, że jednak będzie, wiesz, że jednak będzie.